Ale w takim razie, czy nagrywanie w ogóle kiedykolwiek było twoją zajawką? Bo teraz rozumiem, wiesz, że interesowały cię samochody, interesowało się motoryzacją, mechaniką.
Yy, no.
I pytanie, czy to, to samo kręcenie filmów, czy ty to w ogóle lubiłeś?
Na początku w ogóle nie traktowałem tego, że jakby robię to z zajawki. Robiłem to, bo wszyscy to robili. Później przyszedł okres, w którym za bardzo właśnie nie mogłem się odnaleźć i pozbierać. Nie wiedziałem, co tak naprawdę chcę nagrywać. To był naj- najgorszy okres mojego życia, e, który też pokazał, <laughs> właściwie to wyświetlenia pokazały ten okres. E, I dopiero tak naprawdę później, jak trochę przestałem się skupiać na tym YouTubie i traktować go jako priorytetowy, zacząłem robić rzeczy bardziej z zajawki, czyli wróciłem znowu do tych samochodów, od których tak w pewnym momencie uciekłem i zacząłem je robić na totalnym luzie, nie? Typu kupuję jakiegoś gruza, przerabiam go i mi to sprawiało przyjemność. I to, i to był taki moment, w którym ja faktycznie jadąc do garażu, brałem tą kamerę z uśmiechem na, na twarzy i, i, i jechałem do tego garażu, wiedząc, że za chwilkę zrobię coś, co mnie jara, coś, co lubię. No i do dziś dzień w sumie dalej mnie to jara, dopóki robię rzeczy, które faktycznie chcę robić, nie? I mnie jarają.
Czy to, że coś, co cię męczyło, zmieniło się w twoją zajawkę tak naprawdę już po czasie, czy to oddało w viewsach? Czy widzowie to widzą?
Na pewno, tak. No wcześniej było o wiele gorzej, teraz jest lepiej, nie jest idealnie, bo to jakby daleko jest jeszcze od tego momentu, w którym chciałbym się faktycznie znaleźć, ale przynajmniej teraz już widząc to, co robię, mi samemu sprawia to przyjemność. Na pewno jestem w tym bardziej autentyczny i to jest coś, czego ludziom brakowało w pewnym momencie u mnie na kanale, bo starałem się być kimś, kim, kim w ogóle nie byłem i nie chciałem być. Ja też się poczułem w pewnym momencie właśnie tak głupio i stwierdziłem, że dobra, po prostu robię swoje, robię to autentycznie, naturalnie, tak jak jestem, po prostu chcę to pokazywać. I, i no, i to chyba było to.
Jaki to jest w takim razie ten moment, w którym ty znajdziesz to spełnienie, jeżeli chodzi o YouTube?
Jak będę robił to, co kocham, nie będę liczył, że musi się to pokrywać z wielkimi wyświetleniami i pieniędzmi i chociaż fajnie, jakby to tak by było, nie? Jakbym robił to, co kocham i by były wysokie wyświetlenia, co za tym idzie też wysokie pieniądze, to jest taki moment, w którym chciałbym się faktycznie znaleźć, nie?
Kolejne pytanie. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, to którą decyzję byś zmienił? Którąś musisz, bo często wiem, że odpowiedzią na to pytanie jest, że nie zmieniłbym żadnej, ponieważ te decyzje, które podjąłem, spełniły to i pokazały, że jestem tu, gdzie jestem. Ale gdybyś musiał wybrać jedną rzecz, którą byś jednak zmienił.
Jest wiele takich rzeczy, które bym zmienił i wiele momentów, do których bym wrócił. Natomiast y, odpowiadając konkretnie na jedno, jedną decyzję, jeden moment, to by był y, początek mojego kanału na YouTubie. To jest rok dwa tysiące dwudziesty. Y, I ja wtedy zadeklarowałem się, że ten kanał, który w tym momencie tworzę, będzie kanałem motoryzacyjnym. I mhm. powinienem przy tym zostać. Nie zostałem.
Czym on był przez ten czas, ten kanał?
Był dokładnie takim samym kanałem, jakie były pozostałe kanały ekipy, czyli o wszystkim i o niczym. Robienie, nagrywanie życia, nagrywanie życia, jakiegoś lifestyle'u, pierdół, zamiast skupić się, wiesz, typowo na mojej zajawce, ja robiłem jakby wszystko i nic, bo było to wygodne. Miałem ludzi wokół siebie, którzy robili dokładnie to samo i to po prostu było proste. Nie miałem planu na siebie, nie? To jest naj, najważniejsze.
Że brakło tego planu, gdyby on był i bym, gdybym się go trzymał, na pewno byłbym w innym miejscu niż dzisiaj, no ale jak to się mówi, nic nie dzieje się bez przyczyny, więc może tak miało być.
No na pewno wzrosłeś przez ten, nie chcę powiedzieć upadek, no ale gdzieś tam te wyświetlenie rzeczywiście przez jakiś czas było niższe, no ale chyba też nauczyło cię to po prostu, jak robić YouTube, nie?
Ja do końca dalej nie wiem, jak robić YouTube, bo ja...
Chyba, chyba my wszyscy nie wiemy do końca, jak robić YouTube.
No nikt nie wie, bo ja to ostatnio nawet śmiałem się, że wiesz, jak interesuje się, interesujesz się finansami, to zawsze znajdziesz kogoś, kto ci w tych finansach podpowie. A tutaj jakby YouTube jest na tyle jeszcze, powiedzmy sobie, świeży, że nie masz specjalisty od YouTube'a, który ci powie, rób taki content i on na pewno zadziała, nie?
Tak, jest, no YouTube jest bardzo hermetyczny. Zawsze tych osób, które pracują na, przy, przy YouTubie w Polsce jest bardzo mało. Bardzo mało, nie? Jak ty się czujesz?
Teraz coraz lepiej. No, jeszcze nie jestem w pełni szczęśliwym człowiekiem, na pewno, ale na pewno na jestem, jestem na bardzo dobrej drodze do tego, żeby być. I myślę, że przysz, przyszły rok już będzie taki, że faktycznie powiem sobie, kurde, dobra, jestem w tym miejscu, w którym chciałem być i, i, i jestem, jestem szczęśliwy, nie? Tak teraz na siedemdziesiąt procent.
Czego brakuje?
No na pewno, jeżeli już gadamy o tym YouTubie, no to brakuje jednak tej pozycji na YouTubie, nie? W której gdzieś tam kiedyś byłem, to gdzieś tam zatraciłem, teraz próbuję do tego wrócić i jednak gdzieś tam do tego dążę, nie? Ja powtarzam, że YouTube nie jest dla mnie najważniejszy teraz, ale jednak fajnie, widząc po innych twórcach, być na takim topie i chciałbym też być w takim miejscu, więc tego mi na pewno brakuje. Czego mi jeszcze brakuje? Pff, jakiejś kobitki dobrej, nie? O tym, o to już, to już tak od dłuższego czasu sobie kminię. Te, te lata.
Już te lata. Ile masz lat?
<laughs> trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden. Dzisiaj widziałem taki wykres, moja dziewczyna mi wysłała, że w życiu jest kilka takich przełomów, jeżeli chodzi o rozwój mózgu i jednym z nich jest wiek trzydziestu dwóch lat. Więc może poczekaj jeszcze ten rok i wtedy akurat ta głowa ci się jakoś pięknie może wyklaruje.
No mówię, dwudziesty szósty może być naprawdę bardzo ciekawy.
Kamil, jakie ty masz plany na przyszłość teraz? Gdzie ty byś chciał się znaleźć? Co ty będziesz robił ze swoim kanałem?
Mamy w planie na nowy rok takie serie, w których po prostu nie będę musiał myśleć nad tym, nad tym, nad czym, nad tym, co muszę nagrać, tylko mhm. po prostu jest jeden powtarzalny schemat, ja zapraszam do siebie gości i, i gdzieś tam sobie to realizujemy.
Co to będzie?
Wiesz co, nie chcę za bardzo zdradzać, bo nie chcę sfalstartować.
Znowu powiedzieć i nie donieść.
Dokładnie, bo w moim życiu było bardzo wiele takich sytuacji, gdzie mówiłem, że na pewno coś zrobię i to się nie, wy- nie wydarzyło.
A niesamowite jest to, i to jest, to jest bardzo dziwne, jak widz bardzo potrafi rozliczyć twórcę z tego, co powiedział, a nie zrobił.
Tak.
I oni to, widz to bardzo pamięta.
Jest, pamięta i ja jestem bardzo tego świadomy i ja wiem, że moja oglądalność spadła też przez to, że właśnie byłem tego typu ziomkiem, który mówi dużo, a robi mało i, i nie jest w tym konsekwentny. Mogę tylko powiedzieć, że będziemy chcieli po prostu zapraszać do siebie różnych znanych twórców i z nimi robić pewne rzeczy w jednej serii na torze, a w drugiej serii w garażu.
Okej, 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 da się skumać format.
No, wiesz, jakby wszystko dalej kręci się trochę wokół motoryzacji. Jakby nie jestem w stanie za bardzo od tego odejść, aczkolwiek na przykład w obecnym momencie dużą trudność sprawia mi to, że ja czasami odcinek potrafię nagrywać pięć dni robiąc coś przy samochodzie i to jest męczące bardzo.
Tak, ja wiem, ja rozmawiałem z Bubą y, kiedyś i nawet widzę po Bubie, że po prostu to, y, to trwa. Jakby budowanie samochodu to jest po prostu katorga i ciężko, i ciężko pokazywać progres, który trwa tak długo, nie?
Tak. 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 No, dlatego wiesz, ja też bardzo silnie stawiam na to, żeby znaleźć sobie jakąś serię, gdzie po prostu będę w stanie coś wy... wygenerować szybko.
Szybko. Mhm.
Wiesz, niektórzy nagrywają, kurczę, odcinek kanapowy w godzinę czy półtorej i mają z tego gigantyczne wyświetlenia, a ja dubię przy tym samochodzie przez tydzień i mam z tego sto, sto koła czy sto pięćdziesiąt koła, nie?
Mokry sen każdego youtubera, czyli zostać naruciakiem.
No, albo książulem też.
To jest mokry sen. Albo książulą, tak.
No.
A słyszałeś, że on kończy?
Słyszałem. No, słyszałem.
Co ty w ogóle myślisz o tym zjawisku, jakim jest książulo?
Kurde, to jest niesamowite, bo ja go oglądałem bardzo dawno temu. On był kolorowy vlog wcześniej, nie?
Tak, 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 tak. Co on, co on robił na tym kolorowy vlog?
I bardzo...
Bo ja w ogóle nie mam pojęcia.
On komentował takie sytuacje, sytuacje z życia wzięte, typu idzie, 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 idzie do, sta, idzie do sklepu i pani jest winna grosika i on przez trzynaście minut mówi o tym, jak ta pani mu winna grosika i wiesz, i śmiesznie to tak komentuje po prostu, nie?
Jak nie krytyk, krytyk trochę? Mhm.
Prześmiewczo. No to było zabawne, przyznam szczerze. No ale wiadomo, później gdzieś to tam zaczęło spadać, spadać, spadać. On się na bardzo długi okres czasu w ogóle wyciszył z internetu. I teraz nagle wrócił pod inną nazwą, wpierdziela kebaby.
Mhm.
I nagle okazuje się to hitem.
Czy, czy ty to oglądasz?
Ja osobiście nie, ale mam ziomka, który jest wielkim fanem w ogóle, nie? On jest największym fanem. I on po prostu ogląda zawsze, jak, jak on je, jak je kebaby.
Zastanawiam się, co, co to świadczy o ludziach i w ogóle o naszej polskiej mentalności, że my lubimy patrzeć, jak ktoś je kebaby.
Ale to jest spoko, jak na przykład, nie wiem, sam gotujesz albo jesz obiad i włączasz sobie to w tle. To tak jak trochę jak podcast, nie? Też włączasz sobie w tle i leci.
Bo, bo YouTube jest dla towarzystwa. To jest, to jest magiczna, to jest magiczny segment YouTube'a.
No.
YouTube jest dla towarzystwa.
<laughs> No, no trochę tak.
YouTube daje nam towarzystwo, nie? I my chcemy spędzać... I ci YouTuberzy, którzy są najfajniejszymi YouTuberami, to są ci, którzy w prawdziwym świecie prawdopodobnie też staliby się naszymi kumplami. Kiedy my mamy poczucie, że ta osoba jest na tyle fajna, że chce sobie z nią posiedzieć, wiesz, wypić kawkę i, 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 i tak, i w ogóle ciekawe jest to, że na YouTubie nie trzeba być nie wiadomo jak rozrywkowym.
No. No, w sumie masz rację. No ma to sens.
Że mamy takie poczucie, że trzeba być, kurwa, przebojowym, nie wiadomo jak, bo inaczej to nie wyjdzie. W ogóle nieprawda.
No.
Czasem właśnie przebojowość może cię wkurzać na tyle, że ty nie chcesz go oglądać, nie chcesz z tą osobą spędzać czasu.
Tak.
Jeżeli ktoś jest fajny, kompetentny, normalnym, fajnym człowiekiem, to po prostu fajnie się z nim spędza czas.
No to prawda jest, to prawda jest.
Nie? Gdzie jest taki moment, W twojej karierze YouTube'owej, kiedy to jest moment, w którym ty byś poczuł, że czujesz się spełniony? Czy to jest kwestia wyświetleń, czy to jest kwestia oddanych widzów? Czego to jest kwestia?
Eee, przy, przywołam jednego twórcę, yy, który jest dla mnie fenomenem, jest niesamowity i właściwie ma wszystkie te cechy, o których przed chwilą gadaliśmy. Jest to taki ziomek Matt Armstrong. On po prostu zajmuje się tym, że kupuje rozwalone samochody i je naprawia. To jest wszystko, co robi. Gościu od grzebania przy samochodach pod blokiem ileś tam lat temu doszedł do momentu, w którym kupuje rozwalone Lamborghini jakiegoś piłkarza i je po prostu naprawia, przy tym generując pięć milionów wyświetleń w dwa dni na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest moment, w którym na przykład ja bym chciał się znaleźć taki docelowy, że jakby robisz coś z zajawki, sprawia ci to mega przyjemność, masz zajebisty warsztat, zajebiste community i tak naprawdę robisz to, co kochasz, siedzisz na dziupli swojej, na garażu, grzebiesz przy samochodach, robisz z tego filmy, masz gigantyczne wyświetlenia, za, za czym te pieniądze za, za tym idące też. I najlepsze jest to, że on w ogóle nagrywa głównie ze swoją dziewczyną i ze swoim tatą.
Mhm.
I to jest niesamowite. I ma operatora, nie? I on ze swoim tatą sobie grzebie przy tym autach, przy tych autach, dziewczyna ich nagrywa, czasem ten operator ich nagrywa. I oni mają taką mega fajną, rodzinną, zgraną ekipkę, w której cały czas spędzają czas, robią fajne rzeczy. To jest zajebiste.